Siemaneczko, z tej strony enekx, witam was serdecznie w moim następnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mam dla was coś nietuzinkowego, innego niż zawsze, mianowicie dzisiaj będziemy testować monitor dotykowy i sprawdzimy, jak sobie radzi w grach, czy w ogóle jakieś gry będą z nim działać i w jaki sposób na takim monitorze można jakokolwiek pracować. Jeśli was zainteresowałem, to zapraszam. Dobra, a więc krótko teraz o monitorze. Monitor został wypożyczony od Philipsa na testy, dostałem go, oczywiście nikt mi nie zapłacił za promowanie go oraz monitor po testach wraca do producenta. Dostałem go specjalnie na ten eksperyment. Jeśli chodzi o jego nazwę, to dostaniecie go tutaj na ekranie. W opisie również będą wszystkie linki do zakupu tego monitora. Jeśli chodzi właśnie o sam tutaj sprzęt, to jest to monitor dotykowy, maksymalnie który obsługuje 10 palcy i ja już to testowałem, nie ma z nim żadnych problemów. Również ten monitor nie przerywa, jeśli ciągle trzymamy palec, co jest bardzo, ale to bardzo ważne. Monitor też ma takie podstawowe ochrony, na przykład przeciwkurzowe czy przeciw małym zalaniom. I z tego, co się dowiedziałem od właśnie Philipsa, że ten monitor jest zazwyczaj używany w biurach lub w kasach fiskalnych. To rzeczywiście może mieć tam jakieś sensowne przełożenie, no bo raczej nikt nie pomyślałby, żeby grać na takim monitorze. A szczególnie patrząc na cenę, ponieważ ten monitor kosztuje praktycznie 1600 zł. Za taką cenę można mieć już dobry monitor QHD, nawet 180 Hz czy może 240, a nawet jakiś tańszy 4K pewnie by się znalazł. Sam monitor jest w rozdzielczości 1080p, ma 75 Hz. No i jeśli chodzi o jakieś dodatkowe rzeczy, to dostaniecie je na ekranie. Najfajniejszą rzeczą w tym monitorze jest to, że po wyjęciu z pudełka jest on gotowy do pracy. Nie trzeba nic przykręcać, po prostu nóżka jest odsuwana. Dodatkowo, jeśli chcielibyśmy właśnie podłączyć monitor dotykowy, bo nie trzeba tego robić, to jest zwykły kabel po prostu na USB. Wpina się go po prostu do naszego komputera i wszystko ładnie działa. W Windowsie też nic nie trzeba ustawiać, co jest dużym plusem. Więc jeśli chodzi o monitor, to będzie chyba już na tyle. Lecimy do samych testów i przedstawienia, jak to działa. Dobra, a więc przechodząc do zwykłych gierek. W CS dwójce no działało to bardzo upośledzenie, mianowicie nie dało się ani strzelać, a jeśli chodzi o ruszanie na boki, to naprawdę nie za bardzo to chciało łapać. W Fortnite zaś bez większego problemu dało się kierować, ale niestety podczas kierowania nie dało się strzelać. To jest raczej no już po prostu błędy tych gier, bo one nie są tworzone pod dotykowe monitory. Jest to teoretycznie wykrywane jako myszka, ale praktycznie no tak średnio sensownie to działa. A jeszcze pamiętając o tym, że to jest tylko myszka, a nie da się w ogóle ruszać i trzeba to być na klawiaturze.
I tak naprawdę większość zwykłych gier na PC-ta zachowywało się zwyczajnie podobnie. Nawet już tego nie nagrywałem, po prostu przeleciałem te gierki, widziałem, że średnio chce to działać. No i zająłem się innymi tytułami, które właśnie zobaczycie. Dobra, a więc przechodzimy do emulatorów. Emulator, którego ja używałem, to jest BlueStack. No i uznałem, że emulatory to będzie dobra rzecz do sprawdzenia. No i zacząłem tak naprawdę od jednej z moich ulubionych gierek niedoszłego czasu, czyli Geometry Dash. Zacząłem od Sub-Zero, ponieważ dobrze je kojarzyłem. No i rzeczywiście bezproblemowo działa tutaj wszystko ładnie. Cały dotyk w ogóle w BlueStacku działa bezproblemowo. I możecie zobaczyć kawałek mojego gameplayu w tej pięknej gierce.
Predator or prey. Predator or prey. Predator or prey. Knock 'em out.
No jak już przeszedłem Knock Ema i to jeszcze do tego za pierwszym razem, to przeszedłem do zwykłego Geometry Dash, no niestety w wersji light, bo oczywiście na sklep Play reszta jest płatna. No i wziąłem Geometry Dominatora, chciałem Finger Dasha, no i zrobiłem naprawdę fajnego runa.
Ale żebyście nie myśleli, że to mi tak dobrze poszło. No więc trochę tego wszystkiego było, a to nawet nie są wszystkie rany, które robiłem. Dobra, ale przechodząc do następnych gierek. Kolejną typową po prostu gierkę, którą spróbowałem, był Brawl Stars. No i Brawl Stars chodzi całkiem spoko, chociaż nie powiem, że nie, są bardzo duże problemy z celowaniem na daleko. I to jest po prostu przez wielkość samego monitora. Tak samo myślę, żeby było na dużym tablecie, że po prostu ciężko by było celować. Jeśli chodzi o granie na blisko, nie ma żadnego problemu. Sama gra też nie ma żadnych problemów, jeśli chodzi o dotykanie palców. Nic się nie odrywa, wszystko się ładnie klika, tylko problem jest sama wielkość. Jeśli chodzi o Clasha, to największy problem jest samo jego działanie, czyli prostokątny ekran. Więc dlatego na nagraniu wygląda to dosyć średnio, ale sama gra działa świetnie, bez żadnych problemów. Jestem aż po prostu zdziwiony tym, jak to dobrze chodzi. Dobra, to są wszystkie gry, które testowałem na emulatorze. Teraz przechodzimy do gier, które rzeczywiście działają normalnie na PC-cie. Pierwsze co? Vampire Survivors. Gra, która pierwsza przyszła mi do głowy, ponieważ jest również na telefony. No i rzeczywiście działa normalnie na PC-tach, ponieważ jest przystosowana również do dotykowych ekranów. Nawet da się na myszce zwyczajnie ruszać tą postacią w tej grze. To już w ogóle na ekranie dotykowym działa to bezproblemowo.
Dobra, jak już przeżyliście ten kataklizm, to może pogadajmy o tym, co taki ekran dotykowy w grach może pomóc. No i mogę to pokazać szczególnie na podstawie Vampire Survivors, ponieważ tam naprawdę się przydaje ten dotyk. Wiadomo, na klawiaturze możecie się ruszać wsadem, a jednak na monitorze dotykowym możecie poruszać się to, że powoli, to jeszcze na skos i jest to naprawdę, naprawdę pomocne. Kolejną grą, jaka bez problemu działa, jest Osu. Niestety ja w Osu po prostu jestem okropny, więc pożyczyłem wideo od youtubera, którego macie tutaj napisanego. Ale tak, działa bezproblemowo i nawet jeden z moich kolegów powiedział, że chętnie by sobie taki monitor kupił, żeby właśnie w to pograć. Dobra, ale oprócz grania może ktoś będzie chciał ten monitor do rysowania. No i moja siostra szczególnie lubi rysować, dlatego też dałem jej ten monitor do zabawy. I możecie zobaczyć, że naprawdę jest z niego zadowolona. Szczególnie fajne w tym monitorze jest to, że można go naprawdę potężnie odchylić. No i dlatego, że jest dość niski, można go sobie postawić nawet na kolanach, ponieważ jest też lekki. A dlatego, że jest dotykowy, to rysikiem można robić naprawdę dokładne rzeczy. Dlatego też niektóre osoby mogą być zainteresowane nim, ponieważ podobno dobre tablety graficzne kosztują podobne ceny. Właśnie taki monitor dotykowy. Dobra, a więc testowałem już ten monitor. Myślę, że już na wszystkie możliwe sposoby. No i okazuje się, że do zwykłego grania jest naprawdę średni, ale za to w emulatorach radzi sobie wręcz wybitnie. No i do tego mógłby być przydatny, chociaż z innej strony zawsze można przecież kupić telefon czy nawet tablet. No ale co prawda na telefonie ani tablecie nie będzie można sensownie nagrywać, więc do czegoś tam może się przydać, jeśli chodzi o gry. Ale zawsze bardziej przydatny może być w rysowaniu. No i tam już może być coś sensownego. Szczególnie, że podobno te właśnie tablety graficzne kosztują podobną cenę co ten monitor, czyli około 1500 zł. No bo za sam monitor 1500 zł z 1080p i 75 Hz to jest wręcz okropna, okropna cena. Za tą cenę właśnie można mieć jakiś monitor nawet 4K już, a to jest naprawdę duża różnica. No więc co, jeśli wam się odcinek spodobał, zobaczcie też moje inne. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No i do kolejnego.